Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Lorion i witam was w kolejnym odcinku gry Sleeping Dogs. I teraz tak na szybko zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję i zaczynamy misję. Musimy zdobąć dowody obciążające Tomasza Gwiazdę. Dobra. Już się robi. Poczekaj na gwiazdę w furgonetce. Fajne kurczaki, nawet pióra latają. No dobra, spowolnimy trochę nasze tempo i czekamy na Tomasza Gwiazdę. Bohater dzieciństwa, a jednak, jednak trzeba znaleźć dowody. Musimy śledzić, śledzić, śledzić. Co to za słowo? Czyli musimy jechać zgodnie z przepisami, trzymać się y, bezpiecznej odległości. Nie, nie wiedziałem, jakie tam jest światło, nieważne. Dobra, kolego, pojedziesz? Nie pojedziesz. Ale gościu mi ucieka. Tomasz, stój. To jest dziwne, że jakiś typ za nim jeździ i się tak zatrzymuje ciągle. No, rzadko to się spotyka, że gościu się co chwilę zatrzymuje. No dobra. A tu jaki drift poszedł. Daleko musimy go śledzić. Jako to, że to jest dealer, czy kim on tam jest. Na jakieś baraki jedziemy, czy coś takiego. Uuu. O, skręca. Dobra, skończyło się śledzenie. On tam wjeżdża, parkuje. A my mamy już znacznik, że mamy tam wbić. Użyjemy trochę umiejętności par parkiera. Wbijemy tam. No, wyciągnę telefon. Zaczekaj, aż dojdzie do transakcji. Bo tam, ma, tam mamy szkatułkę, tak? To się tak nazywa? Który to jest gwiazda? Zielony było. O, sorki. To mój messenger, spokojnie.
Mam nadzieję, że sobie się pobijemy trochę. Dobra. Jeszcze raz. Z nożem tym razem. Gościu chyba jakieś kuchenne rewolucje prowadzi. No, korci mnie, żeby tam pod, podbiec, wyciukać każdego i zabrać tą szkatułkę. Dzięki temu mamy nowy chwyt. Jeśli nie pamiętacie, o czym mówię, albo nie wiecie, zapraszam do poprzedniego odcinka. Tam wszystko wytłumaczę. Poczekaj, aż ludzie gwiazdy skierują się do doków. Dobra, poszli. No, jeszcze ten ziomek. Ten, nie wiem, co on zrobił, on jakoś dziwnie chodzi. Dobra, i znowu śledzi gwiazdę, ale tym razem na piechotę. Przekonaj strażnika.
Hey, what the fuck are you doing down here?
Uh, I, I live here. I gotta sleep. Get to boat. Drunk.
Get out of here.
Oh, uh, come on, man. Come on, man. I gotta, I gotta.
Kim ty do... Kim ty jesteś, że mi rozkazujesz? Um. <clears throat> Tak właśnie.
That's disgusting.
Obrzydliwe.
Oh, shit.
I jesteśmy blisko szkatułki. Dobra, możemy biec, jak dobrze. I mamy y, jakiegoś węża.
Five keys.
Wyciągnę już telefon.
Bullshit. Ten keys at thirty-five. You're a cheat. My stuff is worth twice
No teraz się kłócą o ceny. No typowe.
I old friend. thirty-five.
Jeden powie, że za drogie, drugi, że tanio, a trzeci wyciągnie pistolet albo pięści.
Waste my time. Doesn't hack. No? No.
Pięści też mogą być.
Maybe I scratch up another five keys for you by Tuesday. Fuck you.
No Jezu.
twenty-eight or I sell it all at
Daję mu te trzydzieści pięć i problem z głowy.
fucking pain.
O, mówiłem? Dzwonimy do tank.
Did you get Popstar supplier?
I got him, and so did Popstar. Two shots in the chest.
Damn.
Shuts down the drug pipeline, at least. And I'm giving you Popstar on a platter. I got the deal and the double cross on camera.
Good work, Wei. Thanks. With Popstar gone, Sun On Yee is down to only one supplier.
Dobra.
The bottleneck will create a lot of tension inside the Triad.
To chyba tyle, nie?
Watch your back, Wei.
Oni odpływają. A my wracamy do furgonetki na kurczaki. Tylko gdzie jest ziomek stąd? On zniknął. Tak po prostu.
Dobra, kuraki moje, kuraki, chodźcie. Idziemy na spacer. Do tajnej kwatery. A tu policja jest.
Really? Cops?
Kurde.
Great.
No, za, za wolno zawraca. Ale skąd policja o tym wiedziała? Chyba że Tank jej im powiedział, ale oni mnie złapali, bo, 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 bo tak. Bo ja tam byłem. Dobra, wyprz-, wyprześ-, wyprzedźcie mnie. Już się wysłowić dzisiaj nie mogę. No i padaj typie. No. Gościu. Silnik ci dymi. Uspokój się. No, gdzie ty jesteś? No, jeszcze? Dobra, gitara. Teraz zawrócimy delikatnie, żeby zyskać więcej punktów doświadczenia dla policji. Tak będziemy jechać delikatnie, delikatnie, żeby żadnego głupiego słupka nam o, nie przejechać. Dobra. Tam czterysta metrów, co to jest? Dla naszych kuraków to jest pikuś. Oni tyle mogą przebiec bez głowy. Taka ciekawostka. Dobra, nasza tajna kwatera. Parkujemy grzecznie. No i super.
We've charged Popstar and his top lieutenants.
Ale coś jebło. To nie wiem, czy tak super.
Conspiracy, trafficking, possession, and murder.
No ale dobra.
He'll get life. And we've seized what looks like an entire month's supply. Thanks, Wei. You've done more to stop drugs coming into Hong Kong than half the narcotics squad combined.
I co? Kolejny level? No, no. A, super. Jeszcze nagrody. Um, um, zwrócimy nefrytową statuetkę. No, a nie szkatułkę. Ej, stój tu. No dobra, pojadę sam. Mm, ale ja chciałbym ten. Ogólnie to te punkty rozdać. Ulepszenia. Dla policji. Mm. Dobra, szybkie rozbrojenie może być dość spoki, spokie. Spoko.
Jakiego tym razem ciosu się nauczymy? Może jakiś chwyt Nelsona czy coś takiego. No, zaraz się zoba-, zaraz się zobaczysz. sto metrów tu za rogiem jest. No, no to proszę, jesteśmy. Siemandero. Co ty robisz? Ty chyba wysiadać nie potrafisz, ziomek.
I found one of your statues.
The snake.
Wąż.
I am grateful.
Mówiłem.
I must confess, I was surprised to see you back.
Jak taki boa wygląda.
I had hoped that you might have escaped Hong Kong.
Czy coś takiego.
Escaped its influences, its problems.
We took them with us when we left. So coming back didn't change much.
Are you ready to confront them now?
Yes, I think so.
Dobra, i teraz musimy wybrać jaki chwyt.
What would you like to learn?
Obalenie czy ogłuszenie kolanem. To mamy później. Uderzenie ogłuszonego albo złamanie nogi. Złamanie nogi brzmi spoko. Powalenie, uchwyt ogłuszonego, złamanie ręki, dim-mak. Podwójne kopnięcie z wyskoku, półobrot. Nie wiem, tu, tu byle co, weźmiemy to. O, czekajcie. Dobra, powróciłem.
I'm ashamed to call myself your teacher.
I teraz zresetował mi się licznik i nie wiem, ile mam już nagranego.
Your failure is truly breathtaking.
A nie chcę przesadzić zbytnio. Później będzie mi się wrzucać długo. No, tu masz kontratak. Na razie chyba z ogłuszenia nic nie możemy robić. Dopóki nie mamy tego ciosu ogłuszenia. Tylko możemy po prostu uspokoić sytuację. No, wszyscy padli.
Stop by again if you find one of my
I lecimy na kolejną misję. Mocno ogłuszający atak kolanem. Klub Bam Bam. To też za rogiem. W sumie wszystko blisko je, póki co jest. Więc nie trzeba wy-, wynajmować taksówek, bo można też w tej grze bujać się taksówkami. Ale my tacy nie jesteśmy, my lubimy na motorku.
仔！ Wait! Get over here now.
What's going on, Winston?
It's Benny, manager of Club Bam Bam, old friend of mine. Now he's working for Dog Eyes. That Ham Gatan is getting back at us for taking his minibus route.
Look, I'll go talk to Benny, make him see reason.
Yeah. Yeah, wait, you go do that.
No, Winston chyba trochę zdenerwowany. No ale nie wiem, może to, to jest taki zwyczaj w Hongkongu, że się rozmawia z ludźmi, krzyczy się na innych i wali w tasakiem w mięso i on chyba nawet tego nie kroi. Ale nie wiem, nie jestem Magda Gessler. Ona by pewnie wiedziała, czy on kroił, czy nie. Dobra, elo, elo. Jest fajna kolejka. Ale ja nie potrzebuję kolejki.
Are you gonna let me in?
What do you think you're doing?
I got a message from Dog Eyes. You want to tell him you sent me away?
Dog Eyes? Oh, sorry, of course. Come on in, sir.
No, dzięki. A, wiesz, zmacać mnie musi. No, niżej, niżej. No. Dzięki, dzięki. Wchodzimy szybko. Zaatakowali bramkarza. Serio? Pchnąłem go tylko. A teraz inny jakiś.
Are you gonna let me in?
What do you think you're doing?
I got a message from Dog Eyes.
Tamtego chyba wyrzucili, bo za bardzo mnie zmacał.
You want to tell him you sent me away?
Dog Eyes? Oh, sorry, of course. Come on in, sir.
No, szybciej, nie mam nic. Dobra, wypuścił mnie. Teraz musimy znaleźć Benny'ego. Jest w strefie V I P. Muszę się dostać do V I P. Coś mi się wydaje, że to nie będzie takie trudne.
Hey, buddy, V I Ps only.
Chyba, no.
What's going on in there?
This is one of the best karaoke rooms in the city.
Możemy go przekonać.
Nobody gets in without a hostess or the boss's approval.
I'm sure we can work something out.
Work something out with the hostess.
Dobra, trzeba się dogadać z hostessą. Chodź tu.
Hey, what's your name?
I'm Tiffany.
Mamy mało czasu.
Nice to meet you.
I'm Wei.
Um, w sumie
Wei Shen. You're a karaoke hostess, right? Can you get me into the V I P room?
nie pamiętam, ile miałem.
Sure.
Kurde.
Just come with me.
Dobra, trudno. Nieważne. Najwyżej będziecie mieli dłuższy odcinek.
You have a bit of an accent. Are you from around here?
Yeah, originally, but, you know, I was in the States for a long time.
Oh, that's so cool. I always wanted to go.
So, uh, what's Benny like?
Benny? You mean the manager?
Yeah.
Benny's nice enough.
He always makes sure you get paid on time.
That's good. So, uh, who does he rely on for protection?
Let's go sing. <laughs> Come on. Sing me a song.
Dobra, zaśpiewamy karaoke. I jeśli będę mieć powyżej dziewięćdziesięciu procent udanych sekwencji, zostawiasz lajka. Zostawiasz lajka i komentarz, że wow, gratulacje Lorion. Ja się skupiam. Chyba nie będę mieć przez tego praw autorskich. Najwyżej jakieś ostrzeżenie. Na razie mi dobrze idzie, ale kiedyś szło mi lepiej, już nie te lata, nie te palce. O, teraz zafałszował ostro. Jeszcze tu mikrofon. Przestery były. Dobra, solówka. Pamiętacie? dziewięćdziesiąt procent ponad. I dajcie lajka. Kurde, już coś mi nie wychodzi. No i ziomek, powtarzasz się. Końcówka czy solówka? Końcówka. dziewięćdziesiąt pięć procent. No to
Wow, you're actually really good.
Listen, you know, I like it down here, but back home, I'm used to a little more.
poproszę lajka.
You'd be the person I talk to about that, right? Can I get a V I P room?
Yes, of course. It's much nicer up there.
No, dostaliśmy się do strefy V I P.
Go ahead to the lounge upstairs. I'll get the room set up.
Ja się przejdę tędy, wiem, że tam jest strefa V I P na górze. Ale tutaj zakończę odcinek. Potańczymy trochę. Ja nie mogę tańczyć, to po, pokręcę się. No więc subskrybujcie, komentujcie i do następnego. Tu się wyświetli playlista. Ej, mogę tańczyć. Kozak. Tu się wyświetli playlista i nie zapomnij zajrzeć do poprzedniego odcinka. Zostawić tam lajka, zostawić subskrypcję. Będę bardzo wdzięczny, więc siemaneczko i do następnego.